Siemanko wszystkim, moi drodzy! Zapraszam na krótką recenzję z urządzenia, które dostałem czternastego lutego, a więc święto Walentego od mojej żony. PlayStation cztery odwrotnie oczywiście. Back button, DualShock Back Button Attachment, DualShock cztery nawet. Co to jest za urządzenie? Oczywiście są to łopatki dodatkowe, które możemy konfigurować na wiele sposobów. Jak tylko Wam się podoba. Każdy jeden przycisk, który znajduje się na Waszym padzie, jesteście w stanie zaprogramować na tych dwóch przyciskach. Nie ma żadnych makr i tak dalej, dupereli. Są to tylko i wyłącznie dwa przyciski, które możecie przydzielić sobie w bardzo prosty sposób. Ale zacznijmy od początku. Przede wszystkim, ile to kosztuje? Kosztuje to sto trzydzieści złotych, mniej więcej. trzydzieści dolarów. W chwili obecnej jest dostępne w każdym jednym sklepie, czy to MediaMarkt, czy to Saturn. Nie, Saturnów już nie ma chyba. A Euro, R T V i tak dalej, i tak dalej. Możecie to kupić jak najbardziej. I dostajecie to w takim wielkim pudełku, a jest to niewielkie urządzenie. Ja już sobie tutaj to wymontuję, chociaż nie wiem, czy nie jest to błąd. Zaraz powiem, o co mi chodzi. Słuchajcie, ma to, macie to w takim niewielkim pudełku, znaczy wielkim pudełku, takie małe ustrojstwo, które złożyłem, włożyłem zresztą źle. Więc jeżeli kiedy przyjdzie już do Was, to fajnie, bo dostajecie takie duże pudełko i zastanawiacie się, ojejku, co ja tutaj dostałem tak wielkiego, może dodatkowo jeszcze dostałem pada. Nie, moi drodzy, dostaliście tylko takie małe ustrojstwo. Można by zrobić z tego wąs. A właśnie, nie jestem w brodzie. Wyrzuciłem ją na chwilę. Pierwsze moje wrażenie. Kiedy to dostałem, oczywiście, że jest malutkie, że jest delikatne i zacząłem się zastanawiać, czy aby na pewno to spełni swoją funkcję. Potem zacząłem to montować po uprzednim, uprzednim przeczytaniu instrukcji, ponieważ nie chciałem zrobić tego błędu, który robią wszyscy Polacy, a więc zakładają coś, montują, nie czytając instrukcji. Ja też tak czasami robię. I po pół godziny próby założenia tego czegoś tutaj, słuchajcie, przeczytałem tę instrukcję jeszcze raz. Jest ona bardzo krótka w kilku językach, w kilkunastu nawet, nie wiem czy nawet w kilkudziesięciu językach, ale stwierdziłem, że może się w końcu uda po hebrajsku. I udało się. I tutaj mała podpowiedź dla Was, bo słuchajcie, jest tutaj taki mały dings. Jest to dosłownie mini jack, mini jack tutaj. Razem z portem, który nigdy nie został użyty, który raczej z, z wtyczką portu, które nigdy nie zostało użyte w padzie PlayStation cztery, co jest oczywiście sporym błędem, ponieważ tutaj znajduje się tenże port razem z tym gniazdem mini jack. I teraz problem polega na tym, że słuchajcie, kiedy próbujecie to włożyć, to jeszcze jest na takim ruchomym zawiasie całe te, wszystkie te wtyczki. I musicie je oczywiście pod odpowiednim kątem wsadzić w gniazdo pierw mini jack, a następnie w ten port. I tutaj pojawił się właśnie ten problem, że zacząłem to wciskać, a wiem, ponieważ czytałem niektóre opinie, że zepsuło im się to w momencie, gdy zakładali tenże gadżet, że pękło i tak dalej, i tak dalej. Więc kiedy ja próbowałem to wcisnąć, faktycznie okazało się, że to jest pod trochę dziwnym kątem i że ma się, ma się wrażenie, że to za cholerę nie wejdzie. I tutaj rada dla Was. Niestety, ale pomimo tego, że w instrukcji piszą, żeby nie używać zbytnio siły, to trzeba trochę tej siły użyć i oczywiście nie za dużo. I wcisnąć to, a raczej wsunąć. Ono wejdzie z takim delikatnym oporem, ale w końcu wejdzie. Najlepiej to zrobić zresztą w tak, w ten sposób. Już pokazuję, słuchajcie, bo to naprawdę jest ważne. Uwierzcie mi, nie złamiecie tego. Kiedy już to macie, że tak powiem, wsadzone, to tą część, tą część na maksa spróbujcie przechylić tutaj, do przycisku PlayStation, do tego przycisku PlayStation, przez, tak jakby prze, przegnijcie to trochę i następnie to trochę wam kliknie, wsuwacie, po prostu wsuwacie i już jest gites. Więc pamiętajcie o tym, żeby jeżeli już wejdzie wam ten jack troszkę, to dosłownie na maksa, ile tylko tam będziecie mogli, ile wam to pozwoli, przegnijcie i wsuńcie to dalej. Jest to rada na przyszłość. Teraz co robią te przyciski? Fajne rzeczy, słuchajcie. Mamy trzy programy generalnie, które już są zaprogramowane na dzień dobry. Kiedy nacisnę, jak zobaczycie, nie wiem, gdzie jest ta kamera, tu jest ta kamera, pojawi się pierwszy program, dwa razy naciskacie, dwa razy, dwa razy, drugi program, trzeci program. I w każdym tym programie, jak widzicie, macie możliwość ustawienia. I na przykład przejdę sobie do programu trzeciego, żeby sobie bez sensu nie knocić. Przytrzymuję i w tym momencie widzicie, że jestem w stanie za pomocą jednej lub drugiej łopatki ustawić sobie jakikolwiek przycisk na kontrolerze. Czy jest to kółko, czy jest to kwadrat, czy jest to X, czy jest to R jeden, L jeden, nawet z tego chyba co wiem, to jest nawet touchpad. Tak więc możecie to sobie ustawić, przyciskacie jeszcze raz i wszystko gra. Jesteście w stanie grać. Teraz niektórzy się zastanawiają po co. Ano po to, że właśnie ci pro-gamerzy używają już takich padów od dawna, a raczej padów modyfikowanych. I zaliczają się do nich między innymi takie firmy jak Scuf, Battle Beaver, Aim Controllers F P S Dominator Strike Pack, który jest najtańszym, ale zaraz o tym też powiem. I można oczywiście sobie tutaj na różne to sposoby ustawić przyciski. Dla mnie osobiście i dla tych, którzy oglądają ten kanał, wiedzą bardzo dobrze te osoby, że możemy sobie tutaj ustawić na przykład skok pod jednym i kółko, kucanie, czyli leżenie na przykład też, czyli robić tak zwane dropshoty albo jumpshoty. W F P S-ach, szczególnie w Call of Duty, bardzo przydatne. Jeżeli chodzi o na przykład Battlefielda, no to bez przesady. Bez przesady, tam akurat nie ma takiej, takiego musu, ponieważ nie ma aż takiej celności w momencie, gdy zaczynamy robić jakieś wślizgi, a jumpshoty i tak dalej. Jumpshoty tym bardziej w Battlefieldzie, ale w Call of Duty na pewno się to przydaje. I przede wszystkim, co jest bardzo istotne, nie zdejmujecie w tym momencie palucha z gałki analogowej. I teraz oczywiście w ustawieniach chociażby w Battlefield, w Call of Duty, przepraszam, cztery, w Call of Duty Black Ops cztery mieliśmy możliwość ustawienia sobie na przykład skoku pod R trzy, na przykład R trzy, a więc wciskaliśmy i on nam skakał. To było całkiem niezłe, ale nie do końca sprawdzało się, ponieważ i tak i tak troszkę nam gdzieś ten celownik uciekał. Tutaj jesteśmy w stanie wykonać skok i jednocześnie trzymać paluch na tym analogu. Oczywiście skok, paluch na analogu, kółko, czyli wślizg, paluch na analogu cały czas, ponieważ mamy te dwie łopatki. Więc jest to dosyć istotne i to naprawdę pomaga oczywiście pod warunkiem, że się do tego przyzwyczaimy. Teraz, czy jest to super potrzebne? Nie, to zależy oczywiście, czy ktoś zwraca na to uwagę, żeby swoje jakieś, nie wiem, staty powiększyć, czy też zmniejszyć, ale wydaje mi się, że skoro nawet takim prostym przykładem, że skoro używają tego typu urządzeń, takich właśnie jak SCUF, Gaming Controller i tak dalej, profesjonaliści, no to znaczy się, że pewnie się sprawdza i się sprawdza przynajmniej z mojego punktu widzenia. A więc ma się nie tyle lepsze statystyki, ale ma się po prostu lepszą kontrolę nad tąże postacią. To jest bardzo istotne, żeby jednak tego analoga, z tego analoga prawego nie spuszczać tego palucha. Teraz oczywiście nadaje się to jeszcze do innego typu gier. Czyż nie marzyliście o tym, żeby zasiąść w Lamborghini i zmieniać łopatkami przy kierownicy biegów? Możecie to zrobić właśnie teraz. Tak więc możecie oczywiście w każdej jednej grze, w każdym jednym typie gier ustawić sobie odpowiednią konfigurację i używać tego.
Tak więc oczywiście mamy stosunkowo tanie, ponieważ trzydzieści złotych, sto trzydzieści złotych, przepraszam, to by było za piękne, sto trzydzieści złotych urządzenie, które ciężko się wsadza, ale da radę i które no, jest całkiem niezłe, jeżeli chodzi o wykonanie. Jeżeli chodzi właśnie o łopatki, o ich rozmieszczenie, ponieważ to jest bardzo istotne. Na przykład używałem mm, Aim Controllers. Tam były troszkę inne rodzaje łopatek. I jeszcze dodatkowo no, niezbyt dobrej jakości mikroprzełączniki, co jest bardzo istotną rzeczą. A używałem też Nacona od Tarnosia. Przez dwa tygodnie go męczyłem, tego pada Nacon Revolution. Nie pamiętam, która to była wersja, chyba version jeden. I okazało się, że nie mogłem się do niego przyzwyczaić, ale chyba tylko i wyłącznie dlatego, że Nacon miał zbyt dużo ustawień, szczerze mówiąc. On miał tam różne wykresy, nie wykresy, cuda, wianki. Można było to ustawiać na tak wiele sposobów, że szczerze mówiąc było ich trochę nawet za dużo. Nie było to super proste, takie łopatologiczne. Tutaj jest to proste. Jest jeszcze bardzo podobne urządzenie, się nazywa Strike Pack Dominator, F P S Dominator. Ja takie urządzenie także posiadam. Jest to niestety, niestety urządzenie cheaterskie i wiele osób pewnie po tym filmiku powie, że Marcin, pewnie używałeś modów. Niestety, ale tylko i wyłącznie na słowo można mi uwierzyć, że modów ani razu w tymże przypadku nie użyłem i nie będę używał z tego względu, że nie zależy mi na tym, żeby łoić ludzi po prostu cheatując. Zawsze uważałem to za rzecz naganną. Możemy tutaj oczywiście w Strike Packu ustawić tak samo sobie łopatki pod odpowiednie przyciski. Z tym, że w przypadku tego urządzenia te łopatki są rozmieszczone stosunkowo daleko, a więc trzeba mieć bardzo, nie duże, trzeba mieć bardzo duże paluchy, bardzo duże łapy, żeby dobrze naciskać te łopatki. Jeszcze dodatkowo, słuchajcie, różnica pomiędzy tym Strike Packiem a tymże urządzeniem jest dosyć spora w płynności i w lekkości działania. Ponieważ w Strike Pack Dominatorze trzeba dosyć mocno przycisnąć te łopatki, żeby mikrostyki załączyły. W przypadku tego jest to bardzo, ale to bardzo delikatny ruch i nawet łapałem się na tym, że przypadkowo, atakując jakąkolwiek osobę, no mocniej ściskałem gdzieś tego pada i niechcący po prostu naciskałem guzik. Lewy czy prawy. Tak więc dropshoty akurat w przypadku tego urządzenia, a więc DualShock cztery, PlayStation Attachment, cudawianki na kiju. Mogli jeszcze dłuższą nazwę generalnie zrobić, to ten filmik na pewno by był trochę dłuższy. Tak więc to jest na pewno dużo, ale to dużo lepsze urządzenie i przede wszystkim nie jest cheaterskie, więc nie skłania nas do tego, nawet nie namawia nas do tego, żebyśmy gdzieś tam oszukiwali. Pamiętajcie o tym, hamidła używające tego typu cheatów.
Gra mi się naprawdę dobrze. Przez dwa trzy dni męczyłem tego właśnie back button attachmenta, żeby zobaczyć, jak to będzie ogólnie się zachowywało. Pytanie tylko brzmi, jak długo wytrzymają te mikroprzełączniki? I właśnie to jest najgorsza rzecz, którą pakuje się do tego typu urządzeń, ponieważ sparzyłem się już niejednokrotnie, że te mikroprzełączniki są tandetne, używane za mniej więcej trzy złote. Taki mikroprzełącznik powinien być naprawdę solidny, tak żeby wytrzymywał on nawet nie tysiące, a miliony kliknięć. Tak jak mamy to w myszkach, tak powinno być i na przykład tutaj, w profesjonalnych myszkach, tak powinno być też tutaj. Więc ciekaw jestem, czy te mikroprzełączniki, które się tutaj znajdują, będą równie wytrzymałe. Oby tak było. Cóż więcej można powiedzieć? Pasuje na pewno do tego pada. I teraz jeszcze jedna rzecz. Dlaczego? Dlaczego P S cztery postanowiło, Sony postanowiło wypuścić dopiero teraz taki gadżet? Osobiście uważam to za mega wpadkę. Ponieważ za chwilę wychodzi P S pięć, w którym już są podejrzenia, że pad będzie posiadał już wbudowane łopatki, będzie bardziej profesjonalnie, bardziej profesjonalny, bardziej zmodowany. Nie uważam ogólnie rzecz biorąc też, że jest to urządzenie cheaterskie, ponieważ dobrze wiemy, że pady muszą ewoluować w pewnym momencie, tak jak mieliśmy w PlayStation jeden. Pada, który nie posiadał, z tego co pamiętam, chyba jednych z tych przycisków, a więc miał tylko jedne triggery. Tak tutaj musi być też już wprowadzona kon-, kolejna innowacja i jest to oczywiście łopatka, która nie jest już niczym nadzwyczajnym. Już oczywiście różne to firmy oferują tego typu pady, niestety, ale w dużo droższej cenie. A tutaj za sto trzydzieści złotych mamy właśnie coś takiego. Dlaczego dopiero teraz? No niestety, ale lipa. Dostaliśmy to na sam koniec, można by powiedzieć, że istnienia, może nie tyle istnienia, ale, em, takiej świetności P S cztery, za chwilę P S pięć. Szkoda, szkoda, bo szczerze mówiąc chętnie już na samym początku bym zakupił tego typu urządzenie. Cóż więcej można powiedzieć? Ogólnie rzecz biorąc, może tak podsumowując, polecam. Polecam to urządzenie, ponieważ pomimo tego, że <laughs> namordowałem się i przeczytałem w dwudziestu chyba pięciu językach instrukcję, w której mówili włożyć to w taki i taki sposób. Pamiętajcie, ребята, wkładacie to tak. To już po rosyjsku gdzieś tam przeczytałem, potem po rosyjsku, po niemiecku, po...
Da, da, ja, ja. Volkswagen, guten Auto, zwei Zylinder, gut Maschina, wsadzacie to tutaj, verfluchte, verfluchte polnische. <laughs> Jedziecie z koksem, słuchajcie. Dobra, trochę mi palma odbija, ale wybaczcie. Rzadko ostatnio nagrywam. Eee, tak więc polecam. Polecam na razie. Na razie polecam, ale nie wiem, jak długo wytrzymają te łopatki. Jest to bardzo dobre urządzenie, takie peryferyjne, dodatkowe, które powinno się znaleźć już dawno, które jest łatwe w obsłudze, wręcz, wręcz słuchajcie, małpa potrafiłaby to obsługiwać. Wystarczy przycisnąć i już możemy programować. Wystarczy dwa razy kliknąć i już przełączamy się do następnego trybu. I tak dalej, i tak dalej. Więc całkiem niezłe. A jeszcze dodatkowo tanie. sto trzydzieści złotych wydaje mi się, że nie jest to jakaś wielka suma. Tym bardziej, że Nacon Revolution już teraz chyba w Volume trzy czy Volume cztery kosztuje chyba z osiemset czy dziewięćset albo nawet i więcej złotych. Więc trochę pojechali po bandzie. Tak więc polecam to wszystko, to znaczy polecam to, przynajmniej na razie, dopóki nie padną mikroprzełączniki. Bo jeżeli padną, to nie polecam. <laughs> Wybaczcie, wybaczcie, ale tak to niestety jest. Przez trzy dni nie da się tego tak do końca przetestować, ale kiedy widzę, jak to działa jak na razie, to jest ok. Zobaczymy za miesiąc, czy czasami coś mi nie klęknie. Tak więc do zobaczenia, moi drodzy. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie z mojej kapciory, z butami, z klejami, narzędziami i monitorami. Pa, pa. A, i jeszcze jedna ważna rzecz, na, o którą na pewno zapytacie. Co z baterią? Ponieważ to urządzenie nie posiada własnej baterii i czerpie tą moc z waszego pada. Czy dużo mocniej rozładowuje to urządzenie, a więc DualShock cztery? Szczerze mówiąc, nie zauważyłem, żeby nagle ta moc drastycznie spadała na DualShocku. Więc nie jest to jakaś tragedia. Trzy dni takiego grania dla mnie to jest norma, jeżeli chodzi o używanie tego pada bezprzewodowo, ale najczęściej oczywiście używam go razem z podłączonym kablem. Tylko po to, że po prostu, żeby tam nigdy tego nie ładować. Więc wydaje mi się, że jednak całkiem nieźle sobie radzi, jeżeli chodzi o długość utrzymania i żywotność tejże baterii. Tak więc spoko, jak na razie.
Pozdro misiaki.
I tak. Tak, tak.